Ziomy. Właśnie teraz nagrywam The Forest, no. Fajna gierka. Polecam do kupienia.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Przestaniesz pieprzyć. Nagrywam odcinek. What?
Flight attendants and cabin crew, please.
Jej, urwało połowę. Jeee! Ojej! Janusz, nic ci się nie stało. Mój ty kolego, żyjesz tam. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Katastrofa w Smoleńsku, można powiedzieć. Siema, Zeniu. Wiem, że jesteś cały czerwony. No wiem. Okej, to cześć. Oddaj moje dziecko. Nie! Zabiję cię. <clears throat> No to czekamy, czekamy, no. Dobra, jesteśmy w świecie The Forest. To jest ta gra, którą ja bardzo lubię. Bardzo, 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 bardzo. Dawaj mi żer. Dawaj mi jeszcze żer. Bo zabiję. Nie, cię żer. Okej. To sobie jem. Ja wiem, że chyba po wyłączeniu się odnawia. Od nowa, więc dostawię. Co? Co to było? Co? Co to ma być? What? What you doing? Find me set you camp? <laughs> Dobra, spadamy. Jelon! Jelon! Poprowadzisz mnie do domu. Przepraszam. Bo to jest bezludna wyspa. Facet pan. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, czy dobra. To lecimy. Czy ja tutaj mam kogoś, żeby upolować kamieniem? Nie wyszło. Jestem za słaby w tenis. Dawaj mi skrzynki z CSGO. Dawaj. Powiedziałem dawaj. Oj, oj, oj. 8 klofa to od razu pyk, pyk. Okej. Jak na razie jest spoczko. Tylko nie wiem, czy zaraz będzie spoczko.
Dobra. No nie. Pyk. Raz, dwa poszło. I jest pięknie. Jelon, jelon, nie spierdalaj. Nie spierdalaj. Chodź tu! Chodź! Chodź! Ja ciebie złapię. Co ty sobie myślisz? Co? Że ja jestem słaby z biegania? Niż jak on miał? Nie pamiętam. A! Dawaj go! Nie no, musi mu się stamina zregenerować. No musi. Musi odpocząć biedny. A to za takim jeleniem pędził. Pędził. Pędził bimber. Ha. <laughs> No oczywiście żartuję. O, dzień dobry. Już główna wioska? Już tak szybko? A dobry, dobry. Witam panów, witam, witam. Jak tu u was słychać? Dawaj siekiera. Dawaj siekierę. Gdzie jest siekiera? Kurde, nie ma siekiery. A jo, bo chyba coś zmienili w update'cie, że gdzie indziej jest siekiera. Zabiję. Ja zabiję. Dynamit! Cześć. Cześć, cześć. Chętnie was przytulę. <laughs> Dobra. Lofy. Skąd ten kamień? Czy trafię? Ha, ha, ha. To nie było śmieszne. Dobra. Dawaj. Pić. Czy ja mówić kamieniu, żebyś za mną nie łaził? Jak ty wisisz? To jest ciekawe. Powiesz mi o tym? Ktoś tu przyszedł? Dzień dobry. Halo? A nikt. To dalej kradniemy. Jestem złodziej. Siema, jestem złodziej. Zejście do kopalni. Ojej. A ten nafaszerowany piłeczkami. <laughs> Piłeczkami został nafaszerowany. To faszeruje piłeczkami, ja się pytam. Ja bym mógł nożami, ale no. No ale piłeczkami, no. To jest trochę przesada. <laughs> Bo co? Jak oni? Mu normalnie rzucali mu w ten brzuch i co? Mu piłeczki zostawały? To on łapał w ryj. To mu brzuch rozsadziło. Ui. Dobra. To może jakieś miejsce na osiedlenie się będzie fajne.
Przebadajmy teren. Czy to nie jest jaskinia? Nope. Nope. Nope, rozumiesz? Nope. Pyk. Pyk. Bęk. Bęk. O, dwa krzaki. Ale fajne. A gdzieś tutaj pamiętam, że na swoim save'ie się tutaj osiedliłem. Chyba tu właśnie. To jest ciekawe. To się tu osiedlam. Coś będę. Dobra. Co? Shelter? A dawaj. Okej. Jeden patyk. I to jest bogactwo. Widzicie? Tak się robi. To jest dopiero bogactwo. Jak Rezi tyle nagrywa, zarabia na YouTube, to może sobie kupić jednego patyka w The Forest. Jej. Proszę, żeby za mną nic nie było, bo... Kogoś ja słyszę. Dobra, kij. Co to? Gdzie? A dzień dobry! Gdzie pan? A siema, Janusz! Siema! Nie uciekaj. Janusz! Jezu, czy tu jest następny? Ale on, kurde, drze się. <laughs> Ale się cieszysz. Jak się cieszy. Ty słodki. Słodziak. Ja go gdzieś tutaj czuję. No oczywiście, gdzieś drzewa musiał gdzieś skoczyć pewnie. Skaczę po drzewach. Ja pieprzę, co ty tam robisz, Eniu? Spoko, luz. No gdzie jesteś, jasna? Nie powiem co. Nie chcę powiedzieć, jasna cholera. Niech mnie nie złapie. Ja uciekam. No Eniu, nie chowaj się, bo i tak to drzewo zetnę, to się zesrasz. Siema. Wiedziałem. No cześć.
Leż pie. To jest gdzieś następny. Ty, gdzie on jest? Nie ma... Nie ma wstępu na moją kwaterę główną. Wypadł. Dawaj zęby. Mi są zęby potrzebne. Bo zgubiłem. No co ja gadam. Bo mi zęby są potrzebne, bo zgubiłem. Ja sobie przyjdę. Ja się z nim nie będę bawił. <clears throat> Jak można powiedzieć, ja to pier... Pip. Dziękuję. Ja! Krzyczysz? Siema, Zeniu! No cześć! No, dawno ciebie nie widziałem. No, spieprzam stąd. Nie będę się z takimi debilami zbywał. Tun, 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 tun. Drewno. Ty, bo zaraz noc będzie. A ja tutaj nie mam domu. Nie mam. O, dzień. Znowu jakiś Rysiu, naprawdę, jeszcze się przez niego przestraszyłem. Ty gnoju zasrany, powiedz, gdzie jesteś. Jesteś swoimi kumplami, chodź na gorące party. Siema, siema, na gorących partach, witam. No. Co im odbija? Ktoś mi powie, bo... Coś tam się dzieje. Ty gnoju! Odejdź! Odejdź, albo podpalę. Ja ci mówię! Eniu! Ja ci mówię! Ja nie będę za ciebie ręczył. Gdzie ty? Gdzie ty jesteś? Eniu! Gdzie spieprzyłeś? Wracaj do mnie, Eniu. Nie, zrobię sobie przy samolocie domek, będę miał fajnie. Dobra. Dawaj płyty. Graficzne sobie zrobię komputer zaraz. Pistolet. Tun, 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 tun. Tam jest Zeniu, chodź! Chodź!
No. Ej! Eniu! Jak tam z dziewczyną? A się nie powiodło. <laughs> To dobrze. Jak ja mam to coś z wody wyciągnąć? Bo ja bym chętnie sobie to otworzył, ale no trochę nie wyjdzie, bo sobie zrobię bombę. Tylko z czym to jeszcze się robi? Chyba tego nie ma. No, nie mam groszaków. Ej! Ej, Eniu! Masz jakieś groszaki na zbyciu? Bo by mi się przydały. Nie masz, to się wal. No okej. Schowaj to. Ty, Zeniu, bo jak ja ci przypieprzę, dawaj swoją skorupę. O ty gnoju. Życzę nieudanej nocy. <laughs> Ja zaraz dednę tu. Siema! To ci obciąłem ci łeb! O, na kamieniu. Nikt tu nie wejdzie. Jak to jest pięknie. Zarąbisty domek chyba zbuduję. Proszę, kurde. Nowka klasa nie śmigała. Oj, na pewno. Oj, na pewno. Zaraz mnie Zeniu znajdzie i znowu mi skopie tyłek. Znowu nie ma tego. Zawsze myślę, że ja jestem na swoim starym. Tam co miałem wszystko prawie. Katanę, którą można znaleźć. No i pierwszy krzaczek z patykiem. Ten krzaczek nie daje patyków. Chyba ten daje. Nie, nie daje. Ty gnoju. Dawaj patyki. O, ty dasz. No. Ty to jesteś dobry. O, tamtych głowa boli. O, ja tutaj się chyba osiedliłem, pamiętam coś. Tak coś pamiętam. Tutaj będzie jakieś pewnie zdjęcie. O, mogę się przespać. Zyniu, chodź przytul, przytul się. Ja się nie chcę ze mną przytulić. Ja sam na wyspie. A jeleń by mógł mnie przytulić. O, krzyż. A, dzień dobry, krzyżu. Który? A ja to przesuwam, jasno. Jasno dupcia.
O. A tutaj się nie fajnie osiedlić? Teraz tak coś patrzę. Tak patrzę, patrzę i nie wypatrzę. A teraz już będziemy mieli więcej rzeczy do budowania. Na razie idziemy tam budować. Bo zaraz noc nastanie. Pam, pam, pam! Ścinaj drzewo. Jesteś drewalem. Dobra. No leć już, drzewie. Czy to się na niczym nie trzyma? Leć w tamtą stronę, leć! Leć w świat! Na jelenia! Chodź tu, gnoju! <laughs> Dawaj, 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 żarcie powiedziałem! No, Enia! Anno, czy tam... Nie wiem. Nie wiem, jak masz na imię. Bo się jeszcze nie przedstawiłaś. To jest trochę złe. Czy moja postać ma cień? Lecę, lecę, chatkę budować. Chatka po chatka. Fuck yeah. Dobra, lecimy. Nie, forest. No, ja się z wami nie bawię. Ja nie idę chlać. Ja nie mam zamiaru chlać. Nie. Gdzie ty jesteś? Zeniu. O. Siema, nie wejdziesz. Szukaj wejścia. A patrz, co ja ci pokażę. Dostałem od swojego taty. <laughs> Widzisz, jakie fajne? Ciepłe to jest. No. Ej. Uuu, uuu, uuu. Gin na to. Nie drzyj się. Bo ja tu nagrywam odcinek. A drzeć się na odcinku to nie wolno. Znowu ktoś tu jest, no! Zeniu! Zeniu, bo ja ci powiem tak. Wali się na ryj, bo ja tak powiem. Ja ci tak powiem. Zobaczysz, gnoju. Czy tam gnojowo. Kurde, zdychaj. Ała, ała, to boli. To bardzo boli. A ja nie chcę trafić. Ja nie chcę trafić do kicia, rozumiesz? Za zabicie kobiety.
Poważna kobieta. W XXI wieku. Za mi ktoś tu przyleci znowu. Janusz! W którą? Dobra, leć. Taku! Dobra. Jest, paka. Czy naprawdę? Kiedyś to było na to potrzebne 5, nie 7. No jeszcze 2. Ja... Nie powiem co. Ja sobie zapalę. Nie oczywiście zapalę, tylko w The Foreście zapalę. Oczywiście. Dobra, lecimy. Ścinaj drzewo, Janusz, Janusz. Ścinaj drzewo, ścinaj drzewo. Ja widzę, jak mój tu jakaś baba przychodzi. Ojej. Weź się, kurde, napij, bo ty normalnie nie wytrzymasz. Nie, nie wytrzymasz. Leć! Nie! Nie w tą stronę, gdzie do lasu? Ja. Pip. Co tam się działo? Niegrzecznie. Bo już tak podejrzę, że noc. Noc. Myślałem, że mogę sobie założyć zęby. Nie mam co jeść. To jest ciekawe. Co to jest? Blank? WTF, co tu łazi? 45 na coś. Proszę. Harzen? Gomet? Kurde. Fox? Aha, czyli oni chcieli mi to dziecko zabrać. Ja pieprzę. Mogę z tym coś zrobić?
To jest trochę ciekawe. Dobra, ale jak ta noc tutaj nastała, właśnie jest tak ciemno, to myślę, że skończymy na tą chwilę. Skończymy ten odcinek, więc na razie i cześć. Komentujcie, subskrybujcie i cześć.